No cóż, nie tak to miało się zacząć. Witajcie kochani serdecznie, z tej strony Shianui i witam was w kolejnym odcinku Od zera do milionera z czarem natury. A mówię, że nie tak miało się zacząć, ponieważ zamierzałam troszkę nadgonić przed tym odcinkiem nasze umiejętności, żebyśmy przeszli do ciekawszej rozgrywki. A mianowicie chciałam trochę nadgonić umiejętności aptekarstwa, żebyśmy już mogli zacząć wypełniać naszą aspirację entuzjastki mikstur. A żeby to zrobić, musimy mieć szósty poziom. Aptekarstwo mamy dopiero na piątym poziomie, charyzma ledwo dwójeczka, która nie jest nam potrzebna. I tak naprawdę to wszystko nas interesuje z tych rzeczy. Jesteśmy słabi w wędkowaniu niestety i ogrodnictwo trochę lepiej. Natomiast z racji tego, że mamy dzisiaj święto, nie poszliśmy do pracy. Jesteśmy na czwartym poziomie kariery naturopaty jako praktykantka opieki holistycznej. Więc kochani, i ja troszkę ją nadgonię. Mam nadzieję, że i awansujemy i wypełnimy kilka innych rzeczy. Mam nadzieję, że troszkę nadgonię, żebyśmy przeszli już do tych ciekawszych rzeczy. Ale zanim przejdziemy do tych ciekawszych rzeczy, zobaczmy, jak Aurelię porywają kosmici. No to poleciała. Dobrze, kochani, Aurelia zostaje nam zaraz wrócona. Niestety jeszcze tutaj nic nie widzimy, co się dzieje. Nastawię nas na ten widok. Zobaczcie jeszcze, patrzcie, jaka piękna zorza nad miastem. Nie mieli kiedy nas porwać, po prostu nie mieli kiedy nas porwać, nie? Że ja już tutaj odpauzowywuję i zobaczymy, w jakim stanie zwróci Aurelia, o ile nam po drodze nie zamarznie, bo oczywiście pływała sobie. Została w stroju kąpielowym porwana, a na statku zamarza. Oj, biedna, nie dość, że ją porwali, jeszcze w stroju kąpielowym, to jeszcze rzucili nią, nie? Dobrze, kochani, zanim pójdziemy dalej, zmień sobie strój na jakiś taki trochę cieplejszy, bo jest ci zimno. Zobaczmy, co ci za najstrójnik tutaj wpadł. To jest porwana, ofiara porwania. Nic tak nie psuje krwi jak porwanie na pokład statku kosmitów. No, jeszcze jesteś zła z tego powodu. Nie dziwi ci się, wcale ci się nie dziwię. Dobrze, kochani, będę was update'ować w ważniejszych sprawach i nie przejdziemy do czegoś ciekawszego w naszej rozgrywce, a mianowicie szóstego poziomu umiejętności aptekarstwa bądź awansu naszej drogiej Aurelii, żebyśmy mogli ruszyć dalej z naszym wyzwaniem. Jak mówiłam w tym nietypowym wstępie, zaczniemy przygodę troszkę jak się będzie coś działo, a mianowicie dzieje się już sporo. Udało mi się osiągnąć szósty poziom umiejętności aptekarstwa, więc udało nam się zdobyć kamień emocji, zabutelkować 3 emocje. Zostało nam jeszcze zarobić 600 simoleonów, sprzedając obiekty wytworzone przy stole aptekarskim. Zaraz do tego dojdziemy, ale zanim to zrobimy, jak widzicie, mamy zimową fiestę, więc Aurelia nie pójdzie dzisiaj do pracy. Ma już ona piąty poziom kariery naturopaty i gdyby nie to święto, miałaby dzisiaj awans. Udało mi się też ukończyć jedną z zagadek grzyba. Był to niebieski grzyb i trzeba było być zainspirowanym, ale to nie miało nic do rzeczy. Wybraliśmy tego świecącego grzybka, a żeby to zrobić, trzeba było mieć liście kwiatu gromu. Zdobyliśmy je dzięki podróży do Everdell. Udało nam się też troszkę żabek rozmnożyć i z update'ów dalej, bo już poleciałam. Jak widzicie, przygotowałam jej taką małą kanciapkę u siebie tutaj, gdzie może tworzyć. To ma swój zakątek do spania, tutaj może tworzyć. Mamy również zimę. Jeszcze nie testowałam snu na ziemi, ale to może być ciekawe. Ale poza tym krówka już nam urosła. Jak widzimy, tutaj już ją pierwszy raz karmiliśmy. W tym momencie Aurelia jeszcze zbiera nam składniki, bo potrzebujemy wytworzyć kolejny kamień emocji. Przejdźmy szybciej dalej. Gdzie on jest? Kamień emocji. Żeby to zrobić, potrzebujemy kępki mchu, który już niestety zużyłam do poprzedniego kamyka emocji, a kamyk emocji pękł nam pod wpływem wykorzystania go, czyli zebraliśmy zbyt dużo emocji, żeby go wykorzystać, więc pękł. Trzeba stworzyć kolejny. Natomiast jeszcze nie przeszliśmy dalej. Tutaj, jak widzicie, taka mała altanka, w której Aurelia będzie wszystko te swoje rzeczy sprzedawać. Przygotowałam już jej tutaj ten do bilecików. Jeszcze nie możemy zarejestrować, chociaż możemy zaraz zarejestrować firmę. Wystawiłam wszystkie te jej składniki, które udało mi się tutaj, jak widzicie, zdobyć. I dwie żabki też. Zobaczymy, po ile one zejdą, bo mamy je za 100 simolonów. Normalnie możemy sobie sprzedać, jak rozmnożymy. Zebraliśmy troszkę pyłku, jeszcze porcji magicznego pyłku. Już ja odpauzuję tutaj. Dzisiaj jest święto. No i tak wypadałoby już to zdobić. Świąteczny nastrój, otwórz prezenty, wystawny posiłek i tak. Raczej to święto nie będzie należało do udanych, bo po pierwsze nie mamy miejsca, gdzie to zrobić, po drugie <laughs> mamy za mało funduszy, żeby to zrobić, bo wolę otworzyć nam firmę, niż pozwolić, żeby ona wydała niepotrzebne te pieniądze na takie, a nie inne rzeczy. Ja coś mi się tutaj śmignęło źle? Nie, nawóz po prostu brak. I zostało nam tylko tak naprawdę, któryś z drzewek w ogóle mamy. Wszystkie są poza sezonem. A nie, tylko szałwia nam jeszcze rośnie, jest w sezonie. Bierzmy cały plon, chociaż mam już jego zapas. Jak tutaj otworzymy, zobaczymy, że szałwi mamy spory i bazylii zapas. Natomiast brakuje nam jednak mchu i innych rzeczy. Stokrotki to w ogóle mamy mało. A stokrotka jest poza sezonem. Jest dopiero na wiosnę, więc będziemy musieli chyba zasadzić jeszcze z dwie stokrotki. Tak, ja zasadzę jeszcze nam tutaj dwie stokrotki, żebyśmy mieli duży zapas. Wydaje mi się, że dalie i te inne trzeba będzie przenieść po prostu do oddzielnego miejsca. Zrobimy w ten sposób, że te rośliny, które są nam potrzebne do aptekarstwa, będą w jednym miejscu, a te rośliny, które będą na sprzedaż, będą w drugim miejscu. Jeszcze, moja droga, pogłaszcz i pobaw się chwilę z naszą małą simcią. To nazwana. O, i ogrodnictwo nam skoczyło, bardzo miło. Jeszcze tu widzicie, mamy eliksir emocji pobudzenie i 3 eliksiry zainspirowania, bo tyle udało nam się zebrać. Tulipany sprzedamy, nie są potrzebne. Cytrynki pójdą tutaj, szałwia i tak naprawdę to wszystko. Zjedz jeszcze pomidorka.
O, mamy kolejną owoc krowokwiatu. Czy potrzebujemy owoców krowokwiatu nam tak, żeby zostały? Mamy do rogu krowokwiatów. Okej, czyli potrzebujemy. Zostawiamy te. Nie będziemy ich sadzić. Oj, cik, tak, jeszcze moja droga, stój, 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 bo tu nam czas ucieka. Ty szybki prysznic weź. Pójdziemy zarejestrować naszą firmę. Mówię, oszukuję, ale z drugiej strony mamy zimę i niestety nie możemy ani bawić się w wodzie, ani nawet iść na rybki w naszym stawiku. Musielibyśmy się wybierać za każdym razem albo do najbliższej biblioteki, albo do jakiegoś parku, albo w ogóle do Everdev, żeby mieć możliwość wykąpania się. No niestety mija się nam z celem. I a propos awansu, ostatnio nie wykonywałam tych informacji za pomocą, szukam tych informacji za pomocą komputera i Aurelia nam normalnie awansowała, więc fajnie by było, gdybyśmy no, musieli jeszcze ten jeden dzień, jak zacznę nasz kalendarz, musimy jeden dzień poczekać, zanim zaraz znowu tu będziemy mieli wolne, czyli mamy 2 dni na awans. Aurelia w tym momencie skoczy do się wykąpać, a my otworzymy nam nasz lokal nowy. Znaczy zarejestrujemy firmę i otworzymy lokal. Okej, ona musi zadzwonić nam teraz, żebyśmy mogli zarejestrować firmę. I tak, nazwa będzie Ziół. I moja klawiatura Łuka Aurelii. Sklep zielarski. Przypisano z jednej parceli. Opłata za wstęp jest jednorazowa. I zróbmy może tak 50% cen, co? Tak. Zarejestrujmy firmę. Jej, ojeju. Jedna rzecz, nie? Poleciałam za szybko. Tak, otwieramy. Chcemy ustawienia, chcemy zmienić tutaj na coś takiego nam... O, z ziółkami mamy. Poleciałam za szybko, prawda? I tak, otwórzmy sklepik. Jeszcze 75 simolonów nas kosztuje otwarcie. Dobra, zobaczmy, czy ktoś nam przyjdzie. Mamy tutaj firmę. Mamy tutaj powystawiane rzeczy. Trochę tanie one są. Niech będzie. Emocje akurat nas nic nie kosztowały, żebyśmy mogli je zabutelkować. Jeszcze dorzućmy tutaj. W ogóle jakbyśmy chcieli sprzedać, to 45 simolonów nas to kosztuje za 3. Okej. Musimy troszkę pozbierać jeszcze składników aptekarskich w międzyczasie. O, nasi pierwsi klienci.
Balaboy Katie.
Fajnie, że rozgłaszasz to w tą stronę, na drugim końcu ulicy.
Belbagool. Dansago.
Czy to jest klientka?
Wait, Dasu.
Tak, klientka. O, porozmawiaj może z nią.
Whip.
Przyjazne powitanie, moja droga.
Warg.
Przyjazne powitanie. O, kolejna klientka, dobra. Może zarobimy trochę, wyjdziemy dzisiaj na plus, zamiast na zero.
Wogra.
Okej, odeszła nam.
Inia.
Niezadowolona, ale sorry.
Zakuni Swarpa.
Nie będziemy z uciążliwym klientem pracować.
Zamonis.
O, dobra, krowokwiat. Nie chcemy na razie klientów zjedzonych, więc pójdziemy ją nakarmić. O.
Yum.
Tak, niam, niam.
Yabamina. Oh.
Maleńka, jesteś niebezpieczna. O boju. Podnieś, wyrzuć. Chyba trzeba będzie tu zrobić ogrodzenie na parceli, żeby nam nie wchodzili w prywatny teren. Zrobimy tutaj działeczkę o tak wyciętą. Taki plan jest, żeby sobie tu chodzili. Tu może być też ogródeczek wtedy, że front naszej działki będzie przeznaczony na firmę. Mamy 17. Zarobiliśmy tylko na razie na żabkach, które wprawdzie są najdroższymi rzeczami u nas w sklepie. Rosnąca renoma, super. Do 19 potrzymamy, zaraz zamkniemy. 19, zamykamy. I tak, zarobiliśmy dzisiaj troszkę.
Za same bilety 340 i za sprzedaż detaliczną 300. Zysk z usług 0, bo usług nie mieliśmy. 8 godzin popracowaliśmy, 10 klientów. No mamy 565 simoleonów i 13 do renomy firmy. I mocne strony: wystrój, możliwość rozwoju. A słabych stron, żebyśmy wiedzieli, co nam doskwiera. Halo, przydałby się. Jeszcze jutro ogarniemy swoją pracę i liczymy na awans. Dobrze, kochani, ja się trochę naprodukowałam, się okazało, że nic nie nagrałam. To wam skrócę, co się wydarzyło. Aurelia dostała awans na 6. poziomie aptekarskiej, naturopaty, ale aptelekarskiej. Następny awans będziemy mieli pewnie za 2 dni. Stworzyłam nam taką ładną szklarnię, którą widzę, że jednak musiałam trochę poszerzyć i się okazało, że daszek jest za mały. Musiałam sprzedać z racji tego kilka naszych żabek, ale awans też dostaliśmy, więc prawie mieliśmy 2, prawie 3000 simoleonów na koncie. Musimy teraz zrobić do 5000, żeby wykonać ostatnią zagadkę grzybka, bo chcemy wykonać te baśnie jednak. Szklarnia, może wezmę w tryb na razie budowy i pokażę wam w ciągu dnia, jak wygląda. Szklarnia wygląda tak, oczywiście ze szklanym dachem. Do tej szklarni nie będzie miała dostęp tylko Aurelia. Dwie jeszcze szklarnie powstaną, jedna powstanie dla naszych klientów, a druga na kwiatki, a może i dwie oddzielne. Jedna na kwiatki, druga na jedzonko, które będą mogli nasi klienci się zajmować. Ta szklarnia będzie na terenie prywatnym, więc odgrodzimy tutaj tak ładnie przód parceli od tyłu, ale to musimy też zrobić więcej pieniędzy. Będzie miała dostęp tylko do tej części Aurelia, nie nasi klienci, bo oni nam tam będą łazić i cały czas przeszkadzać. Jesteśmy awans, pracujemy teraz od 10 do 18. Co jeszcze tego? Udało mi się wytworzyć drugi kamień emocji i zaraz zobaczycie, jak ona już ogarnie tutaj, to użyjemy go na niej i zabutelkujemy emocje. Co jeszcze? Nie udało mi się posadzić bajkowej sadzonki i na razie jej nie będziemy sadzić. Poczekamy z nią, aż wypełnimy już wszystkie rzeczy, żebyśmy mogli przyzwać Matkę Naturę, więc to zobaczymy. Ja tu jeszcze w międzyczasie podokładam jej do zasadzenia. Tu zasadzimy chmurzasty krzewik i tutaj zasadzimy nasiona kwiatu aury. Tak, widzę, przepraszam, a tu jeszcze miałaś zasadzić cytrynkę. Schowałam nasze wszystkie rzeczy, które nam są potrzebne, żeby nie było zależne od pory roku. Reszta na razie zostaje na zewnątrz. Kosztowało, mówię, nas to prawie 3000 tutaj całe to zbudowanie. Więc Aurelia zaraz ogarnie nam to wszyściutko. Rozmnożyć żabkę nie możemy. O, tak właśnie wygląda pobieranie naszego kamyczka. Dobrze, kochani, wybrałam nam opcję z domu pracy. Nie udało mi się jeszcze wykonać tego zadania zbierania informacji. Zaczęło nam na to rosnąć chmurzasty krzewik i nasz kwiat aura. Brakuje nam tylko krzewu tego gromu. Fajny jest ten strój, tylko kurczę, mogliby dać jakieś rajstopki grubsze na czas pracy w zimie. Zaczyna mnie coraz bardziej to irytować i nie wiem, czy po prostu nie będę jej wysyłać do pracy, żeby wychodziła, zamiast przyjmować naszych pacjentów, klientów na parceli domowej, bo oni albo jak nie staw, bo w tym momencie nie mogą, bo jest zamrożony, to będą nam teraz odśnieżać. A ona jest smutna. Emocjonalna pustka albo udręka emocjonalna. To zostawiam. Dobrze, przepraszam, już jestem zirytowana ostatnim tym zachowaniem simów. Gdzie ona mi uciekła? Poczekajcie chwilę. Gdzie ona poleciała? Zobaczcie. Odśnieża nam parcelę. Rozmawiam z nią o siłach natury.
I poprosimy ją o wykonanie pierwotnego wrzasku, który już zaznaczałam 2 razy i znowu mi się odznaczyło. Więc chodź tutaj. I mamy tak, udrękę emocjonalną, emocjonalne pustki raczej nie mamy, bo byśmy mieli ten nastrojnik. Gnomi nie mamy, zielonego złośliwca nie mamy, więc moja droga, masz udrękę emocjonalną, strzelam i mam nadzieję, że zakończymy ten dzień i odcinek chociaż jakimś pozytywnym akcentem. Z powodzeniem odkrywamy. Super. Tak, wiem. Troszkę zalatuję od ciebie. Zaraz się tobą zajmę. O, śmierdzący przytulasek. Wyreguluj emocje. Tego jeszcze nie mieliśmy, poczekajcie. Żeby ona nam znowu nie uciekła nigdzie, bo mnie bardziej to zirytuje. Wyregulujmy emocje. Trochę śmierdzące będzie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. O. Oj. Tak. I udało się. Koniec dnia. O, w końcu zaczynamy zarabiać. 1395 simoleonów. I kolejny dzień urlopu. No to jest fajnie. Popatrzmy jeszcze. No, tak jak mówiłam, jutro będzie... Jutro pracujemy? Nie, w niedzielę będziemy mieli awans. I może uda nam się nadgonić, to znaczy mi się uda nadgonić poza nagrywaniem, żebyśmy wypełnili tą baśń, czyli muszę troszkę popracować i posprzedawać naszych rzeczy. Tak więc, kochani, tym smutnym akcentem, zobaczcie, jak ona jest smutna, zmęczona, smutna i śmierdząca, kończymy dzisiejszy odcinek. Przepraszam za zirytowanie, ale ten odcinek chyba jest jednym z najgorszych, które mi się nagrywało. Co chwilę coś mi przerywało, tutaj się mi nie udało nagrać kawałka, tak więc chociaż pozytywnie zakończmy ten odcinek. Dziękuję, kochani, za to, że jesteście. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa. Naprawdę, ten odcinek był chyba jednym z najgorszych, które do tej pory nagrywałam. Będę potrzebować chyba opieki naturopaty.